Witam serdecznie. Czytamy książkę, uczymy się rozgrywać na podstawie książki Lawrence'a, Michała, Majka, Michaela, jak to woli po francusku. Czytanie zakrytych rąk. Przykład do samodzielnego rozwiązania. Ten z lewej otworzył pik, partner pas, z prawej bez atu, my dwa kiery, trzy pasy i gramy ten prosty kontrakt. Czy mamy jakiś plan? Wist nastąpił w waleta karo. Pytanie. Kto ma damę karo? Start. Myślimy, myślimy. Tę informację czytamy na podstawie pierwszego wistu. Ponieważ wist nastąpił waleta, prawdopodobnie tu jest walet z dziesiątką albo trzeci walet. Dama karo powinna być po prawej. Tę informację wyciągamy z wistu. Drugie pytanie. Kto ma asa pik? Czas start. Kto ma asa pik? Pytanie pomocnicze. Kto ma króla pik?
Nie wiadomo. No, należy przyjąć, że po lewej stronie nie ma asa króla pik, ponieważ wist w asa króla, as król malutka należy do najlepszych, najbardziej polecanych wistów. Więc prawdopodobnie jedna lub dwie figury pikowe są po prawej. Kto ma asa trefl? Pytanie pomocnicze. Kto ma króla trefl? Odpowiedź jest prosta. Ten po lewej nie ma asa króla trefl, czyli przynajmniej jedna prawa, jedna jest u tutaj U E. Ale mamy przynajmniej króla pik ma, przynajmniej króla trefl i damę karo, tu już, już jest osiem oczek. Gdyby miał jeszcze asa, miałby dwanaście, nie powiedziałby bez zadu, tylko licytowałby inaczej. I kluczowe pytanie do tej rozgrywki. Kto ma damę kier? W którą stronę im pasować damę kier? U tego z prawej szukać jej, czy u z lewej? Ponieważ mam, brakuje nam trzech kart, pięciu kart, impas daje większe szanse niż gra z góry. Gra z góry czterdzieści procent, impas pięćdziesiąt procent.
I zobaczcie, kochani, wykonując te rachunki, spróbujemy określić, u kogo jest dama kier. Ja twierdzę, że po lewej. I trzeba im pasować waletem do, w koło, potem króla ściągnąć, asa i powinna wypaść dama. A jak to zrobić? Policzmy nasze punkty. Tu mamy cztery i cztery i cztery to dwanaście. Dobrze liczę? Dobrze. Tu mamy dwa i dwa to cztery i trzy to siedem. siedem i dwanaście to mamy dziewiętnaście. Przeciwnicy mają dwadzieścia jeden. Ten po prawej ma damę karo i dwa króle, to już jest osiem. Więc nie może mieć damy kier, bo miałby dziesięć, też by inaczej licytował, a ten nie miałby otwarcia. Miałby tylko jedenaście oczek. No, niektórzy nowocześnie otwierają. Pytanie, jak będziemy rozgrywać ten kontrakt? Czas start. Odpowiedź jest prosta. Policzmy lewy. W pikach nie bierzemy żadnej, w treflach nie bierzemy praktycznie żadnej, chyba że tu będzie as król trefl, ale wiemy, że już nie ma. W karach weźmiemy dwie. Musimy wziąć sześć kierowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I ponieważ wiemy, że figury pikowe są rozdzielone, figury treflowe są rozdzielone, as i król, i tu musi być dama karo, bo widz nastąpił z waleta, więc damę kier trzeba szukać po lewej. No i przyjrzyjmy się, jak wygląda całe rozdanie.
Czyli jakbyśmy zajrzeli przeciwnikom, no to łatwiej jest zagrać króla i piątkę kier w koło. A tu się okazuje, że po wiście takim bierzemy asem i gramy waleta w kier. No oczywiście, gdyby miał dziesiątkę, to by ją położył. Nie ma dziesiątki. Rzuca siódemka. My puszczamy i z nadzieją gramy na podział kierów dwa, trzy. Mała do króla. Wracamy karem. No i wiemy, że z lewej musi wyspaść dama kier, bo już została tylko jedna. I tu możemy jeszcze spróbować zagrać dwa razy w trefle, ale to jest iluzoryczna szansa, bo brakuje nam nie tylko asa i króla, ale waleta, dziesiątki. I gdzie one by nie były, ta dama zawsze zostanie wyimpasowana. Powróćmy do rozdania. Zobaczcie, po wyłożeniu dziadka dostrzegliśmy, że wist waleta karo wyklucza posiadanie damy karo, więc dama karo jest po prawej. Jedno. Drugie, nie było wistu as król pik, as król trefl, więc jedna figura pikowa jest tu, jedna figura treflowa. I tu już jest osiem oczek. Gdyby tu był as, to byłoby dziewięć, a tu liczymy, ile jest oczek. dwa, pięć, cztery, pięć, siedem, jedenaście, dwanaście. Zgadza się. Wszystko nam się zgadza. Chociaż tu jest więcej pików, to tu jest mniej miejsc na kiery, no ale akurat tak wyszło. Co znaczy? Odzywka bez atu też pokazuje, że to jest siedem dziewięć oczek według staropolskich standardów, sześć dziewięć według amerykańskich standardów. I to się mieści. Więc jeżeli przeciwnicy licytują normalnie, zdrowo, to możemy domyślić się, w którą stronę impasować damę kier. A gdyby ona była druga, to też wypadnie. Ale na podstawie pierwszej odzywki, pasa i wistu waleta karo wiemy, że po prawej stronie nie ma damy kier. I jeszcze jedna rzecz, te filmy, czytanie zakrytych rąk według Lawrence'a. Ja tę książkę czytam i tłumaczę. <laughs> Należy czytać po kolei. Dziękuję za uwagę. A, i staram się dać, dawać pięć sześć odcinków tygodniowo.